Ryszard Święch, Egerthe.pl. Witam Was serdecznie w pierwszym odcinku nowej serii poświęconej głównie recenzjom książek. Seria będzie się nazywała Czytaj i wzrastaj, ponieważ prawda jest taka, że często właśnie poprzez lekturę książek religijnych poświęconych życiu duchowemu nasza wiara wzrasta. Czytamy świadectwa, czytamy książki teologiczne jakieś i po prostu nasza wiara może wzrastać przez to, co przeczytamy, dzięki temu, co przeczytamy. Także dzisiaj pierwszy odcinek tej serii i na początek taka oto książka, mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Taka oto książka, Tajemnica modlitwy, przewodnik dla poszukujących Boga, Mark Thibodeaux, jeśli dobrze czytam, ale mam nadzieję, że tak. Jezuita, książka, która ukazała się za pośrednictwem wydawnictwa WAM. I teraz o czym jest ta książka, dla kogo jest ta książka? No więc tak jak sam tytuł mówi, przewodnik dla poszukujących Boga. Jest to książka poświęcona tematowi modlitwy i autor dosyć tak bardzo jakby systematycznie po kolei przechodzi kolejne etapy życia modlitewnego, życia duchowego, tak jak mówię, w taki bardzo systematyczny sposób. Po kolei, jak to wygląda, jak to powinno wyglądać, jak to może wyglądać, jakie są te kolejne etapy. Bardzo fajnie porównuje to do jakby relacji, do naszego rozwoju jako człowieka, że tutaj mamy taki pierwszy jakby rozdział, to jest właśnie mówienie w obecności Boga. I on mówi tak, że jakby kiedy my jesteśmy mali, to jako ludzie, jeśli jesteśmy dzieckiem, to uczymy się mówić i uczymy się mówić jak gdyby gotowymi formułami, tak? Na przykład dwuletnie dziecko potrafi powiedzieć dzień dobry albo powiedzieć cześć, ale jeśli się go nie nauczyło, to nie przywita się w inny sposób. I Mark właśnie mówi tutaj, że podobnie jest z modlitwą, że na pierwszym tym etapie my posługujemy się w modlitwie właśnie gotowymi formułami, tak? Uczymy się, to jest nasza podstawa, to jest podstawa tego życia modlitewnego. Uczymy się Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario, znak krzyża, chwała Ojcu. Potem coraz więcej, coraz czasami dłuższe te modlitwy, uczymy się mszy, czyli dialogów mszalnych. I jakby to jest nasz taki pierwszy poziom, mówienie w obecności Boga, czyli ja mówię do Boga, mówię Ojcze Nasz, ale jakby nie spodziewam się tego, że Bóg mi odpowie. Jakby to nie jest modlitwa, w której ja czekam na tą odpowiedź. To ja mówię do Niego za pomocą takiej właśnie ustalonej formuły. Drugi etap to jest rozmawianie z Bogiem. I tu znowu autor porównuje to do naszego rozwoju, tak, że takie dziecko jest małe, po pewnym czasie ono dorasta i już zaczyna posługiwać się formułami, które samo potrafi stworzyć. Ono oczywiście wie, że może się przywitać mówiąc dzień dobry, cześć, nie wiem, siema, ale jednocześnie potrafi samo wyjść z inicjatywą i przywitać się w jakiś swój sposób. I autor mówi jakby, że tak samo jest właśnie z naszą modlitwą, w naszej relacji do Boga, że zaczynamy od takich gotowych formuł, natomiast potem przechodzimy do kolejnego kroku, którym jest to, że my zaczynamy mówić do Boga swoimi słowami, zaczynamy Mu opowiadać o sobie. Ale znowu jest to etap, w którym my mówimy do Niego. To nie jest etap, na którym my czekamy jeszcze na odpowiedź. To jest etap, że my przechodzimy z gotowych formuł do spontanicznego, improwizowanego, do jakby takiej rozmowy do Boga, mówienia czy monologu do Boga, w którym nie oczekujemy odpowiedzi jeszcze, ale jednak jest to już pewien poziom wyższy, bo jest to nasze spontaniczne, to co ja czuję, to co mi się dzieje, to co jest w moim życiu, o tym chcę opowiadać Bogu. Kolejny etap to jest słuchanie Boga. Trzeci etap, mówi Mark Thibodeaux. Trzeci etap, słuchanie Boga, czyli właśnie, że ja już mówiłem do Boga o swoim życiu, tak jak to dziecko, które zaczyna mówić, ale to po nastolatkach często widać, tak, że oni bardzo chętnie będą mówić o sobie, mogą godzinami mówić o sobie, ale jak trzeba przyjść i jak gdyby usiąść, posłuchać kogoś innego, no to już tutaj nie bardzo, tak? Umiejętność słuchania jest trudna. I tutaj na tym trzecim etapie modlitwy właśnie Mark Thibodeaux pokazuje, jakie są metody, sposoby na to słuchanie, czyli przejście na kolejny właśnie etap modlitwy. Tak, że ja zacząłem od tych formuł, potem mówiłem swoimi słowami do Boga, jak teraz mam zacząć Go słuchać, przez co, w jaki sposób, bo jeśli często posługujemy się tym frazesem, że modlitwa to rozmowa z Bogiem, okej, ja jako katecheta często pytam uczniów, tak, no i okej, słyszałeś, co Bóg do ciebie mówi, bo mówisz, że się modlisz, że modlitwa to rozmowa z Bogiem. Słyszałeś, co Bóg do ciebie mówi? No nie słyszałem. No to właśnie. Więc na tym trzecim etapie autor tutaj pokazuje, jakie są te sposoby wypracowane przez Kościół na słuchanie Boga, na usłyszenie, co On chce powiedzieć do ciebie w twoim życiu, w twojej konkretnej sytuacji, na dzisiaj, jakie słowa Bóg ma dla ciebie, które mogą poruszyć twoje serce, nie?
To jest trzecia rzecz. I potem mamy jeszcze czwarty etap. To jest trwanie przy Bogu. On to tak fajnie tutaj porównuje do takiego starego już małżeństwa, tak? Że to takie powiedzmy małżeństwo, które ze sobą jest tam te parę lat, no to właśnie rozmawia, słucha siebie nawzajem, w takiej oczywiście idealnej sytuacji, tak? No rozmawiamy jak dorośli ludzie, słuchamy siebie nawzajem, swoich potrzeb i to jest ten trzeci etap modlitwy. A czwarty etap jakby on pokazuje na takim przykładzie starego małżeństwa, które siedzi obok siebie, być może pod domem i w ogóle ze sobą nie rozmawia. Tylko po prostu siedzi dwoje ludzi obok siebie i po prostu siedzą, patrzą na rzeczywistość dookoła siebie, oglądają. I on mówi właśnie, że to jest czwarty etap jakby życia modlitewnego, tak? Że ty już z Bogiem, ty już go nie prosisz o nic, bo ty jakby się podporządkowujesz Jego woli we wszystkim, tylko to ciebie interesuje. Ty nie musisz go nic prosić, jakby chcesz po prostu trwać w Jego obecności. To jest tak jak przy załóżmy adoracji Najświętszego Sakramentu, tak? Święta godzina. Ja chcę być przy Bogu, przy Jezusie, nie potrzebuję nic mówić, nie potrzebuję o nic prosić, przepraszać, dziękować. Ja po prostu chcę patrzeć na Niego i tak jak zakochany chłopak przy dziewczynie chce jakby chłonąć tą jej obecność, tak samo tutaj chcę po prostu patrzeć na Niego, chcę być z Bogiem w takiej ciszy, bez proszenia, bez mówienia. I to jest taki najwyższy etap, ponieważ właśnie on jakby nie dotyczy tak naprawdę mnie, dotyczy Boga. To jest ten etap, na którym modlitwa jakby przekracza mnie, że już nie chodzi o to, że ja tak naprawdę proszę, przepraszam, dziękuję, czegoś chcę od Boga, tylko ja jestem i po prostu chcę na Niego patrzeć. To jest jedyne, co mnie interesuje, bycie w Jego obecności. To, co będziemy robić de facto w niebie, tak? Spędzać czas w Jego obecności, uwielbiając Go, patrząc na Niego, ciesząc się Jego obecnością, Jego świętością. I tutaj Mark Thibodeaux pokazuje właśnie, jakie rzeczy z kolei zrobić na tym czwartym etapie, jak to może wyglądać, jakie kroki należy podjąć. Ale nie tylko to, jest tutaj też cała masa w tej książce w ogóle ćwiczeń. O, nie wiem, czy to będzie tutaj widać, ale tu jest indeks ćwiczeń, one są jeszcze na drugiej stronie, czyli to są jak gdyby konkretne ćwiczenia modlitewne. Ćwiczenia do zrobienia, ćwiczenia praktyczne, które mogą ulepszyć, pogłębić nasze życie modlitewne. No i tak naprawdę tutaj porusza też takie ważne, praktyczne tematy. To nie jest na pewno książka taka z kategorii po prostu rozpraw teologicznych, Tomasz z Akwinu i w ogóle. To jest bardzo, bardzo praktyczna książka, bardzo takim prostym językiem napisana i taka książka, która porusza takie właśnie najważniejsze tematy. I mamy tutaj właśnie radzenie sobie z rozproszeniami, radzenie sobie z oschłością na modlitwie, sprawdzian autentyczności modlitwy, analiza modlitwy. Więc to jest tak, że to jest bardzo praktyczny podręcznik. Także jeśli masz taką sytuację, że być może się modlisz, ale zastanawiasz się, czy w którą stronę iść dalej z tą modlitwą. No być może właśnie jesteś na tym pierwszym etapie, że modlisz się gotowymi formułami, mówisz swój tak zwany pacierz, tak? I to jest tyle, ale czujesz, że jest coś więcej, ale być może też jesteś na którymś z tych już dalszych etapów, że być może zaczynasz się właśnie zastanawiać, że mówisz do Boga, ale teraz pytanie, jak usłyszeć Jego głos, jak sprawić, żeby to nie był monolog, ale właśnie rozmowa, żeby ta druga strona też odpowiedziała. A być może jesteś już na takim etapie, że właśnie ty niczego nie chcesz od Boga, ty chcesz po prostu być przy Nim i nie wiesz, jak to zrobić. To też w tej książce znajdziesz odpowiedź na to pytanie. Naprawdę warto, polecam. Ja przeczytałem bardzo szybko tą książkę. Tu zresztą mogę pokazać, no to taki mój standard, że ta książka jest cała pozaznaczana. Oczywiście mam nadzieję, że to widać. Ona jest cała pozaznaczana w wielu miejscach, ponieważ jest bardzo treściwa, bardzo ciekawa, wciągająca, bardzo konkretna, nie ma lania wody. Masa cennych, naprawdę cennych wskazówek, cennych porad, która wierzę, że jeśli sięgniesz po tą książkę, to jest naprawdę jakiś taki koszt typu 30 zł, to możesz przenieść swoje życie modlitewne na zupełnie inny poziom, na inny poziom głębi, inny poziom właśnie wpatrzenia w Boga, że może to wnieść sporo świeżości w twoje życie modlitewne, w twoje życie duchowe. I z jednej strony będzie to takim rachunkiem sumienia, że zobaczysz właśnie, gdzie jestem dzisiaj. Aha, okej, jestem tutaj. Kolejne etapy mogą wyglądać tak, w tą stronę mogę zmierzać. Także jeszcze raz, Tajemnica modlitwy, przewodnik dla poszukujących Boga, Mark Thibodeaux, wydawnictwo WAM. Bardzo serdecznie polecam. Dzięki za to, że byliście w czasie tej pierwszej recenzji z nami. Ryszard Święch, Egerthe.pl. Jeszcze raz bardzo serdecznie zachęcam do czekania. Mam nadzieję, że kolejne właśnie czwartki, czy piątki chyba, piątki myślę, będą poświęcone właśnie, będę recenzował książki. Mam sporo tych książek, dużo czytam.
Także wierzę, że sporo rzeczy tutaj znajdziecie dla siebie, które mogą właśnie sprawić to, nie? Czytaj i wzrastaj, że będzie wzrost wiary, będzie wzrost takiej miłości do Boga, chęci do modlitwy, wiedzy też takiej religijnej, teologicznej. Także zachęcam bardzo. Piątki. Mam nadzieję, do zobaczenia.